Dane są trzy okręgi o środkach A B C i promieniach równych odpowiednio R, dwa R oraz trzy R. Każde dwa z tych okręgów są zewnętrznie styczne, pierwszy z drugim w punkcie K, drugi z trzecim w punkcie L i trzeci z pierwszym w punkcie M. Oblicz stosunek pola trójkąta K L M do pola trójkąta A B C. Rozwiązanie tego zadania zaczniemy jak zwykle od sporządzenia rysunku poglądowego, czyli narysujemy sobie te nasze trzy okręgi zewnętrznie styczne. Zacznijmy od narysowania okręgu ośrodku w punkcie A. Ten okrąg ma mieć promień równy R, no i przyjmijmy sobie, że R to w naszym przypadku będą dwie kratki. Zatem ten okrąg rysujemy zaznaczając punkty oddalone o dwie kratki do góry, w lewo i na dół. No i tak mniej więcej wygląda ten nasz pierwszy, najmniejszy okrąg. Teraz narysujmy drugi okrąg ośrodku w punkcie B. On ma mieć promień dwa R, czyli odmierzamy sobie cztery kratki, zaznaczamy punkt B, tutaj będzie ten promień równy dwa R, no i również odmierzmy sobie cztery kratki do góry, w prawo i w dół. No i możemy teraz narysować w przybliżeniu ten nasz drugi okrąg. No i pozostał nam do narysowania trzeci okrąg, okrąg ośrodku w punkcie C. No i ten okrąg ma mieć promień równy trzy R. Zanim go narysujemy, to zauważmy, że ten trzeci okrąg po dorysowaniu i po połączeniu z promieniami pierwszych dwóch okręgów stworzy boki długości tutaj cztery R, a tutaj pięć R, ponieważ w pierwszym przypadku dostaniemy kawałek boku, zostanie stworzony przez pierwszy promień, promień okręgu A. Tutaj mamy jednego R, no i dojdą potem jeszcze trzy R z promienia tego trzeciego okręgu, w sumie będą tutaj cztery R, tak jak długość boku A B naszego trójkąta A B C to są trzy R. Tu mamy jeden R, a tutaj dwa R. Zatem ten bok będzie miał długość trzy, ten bok będzie miał długość cztery, a trzeci najdłuższy bok będzie miał długość pięć, ponieważ będą trzy R z najdłuższego promienia, z największego okręgu i jeszcze dwa R z tego średniego. Zatem ten trójkąt A B C, który nam tutaj powstanie, którego wierzchołkami będą środki tych trzech okręgów, będzie prostokątny, ponieważ jego boki będą do siebie w stosunku trzy do czterech do pięciu. Zatem od razu możemy dobrze narysować ten trzeci punkt C. On tu będzie położony na dół, dokładnie pod punktem A. Zatem możemy narysować ten brakujący promień R i jeszcze sześć kratek w dół, jeden R, drugi i trzeci. Tutaj będzie leżał punkt C. Narysujmy jego promień. On ma mieć długość trzy R. No i tak samo połączmy od razu punkt B z punktem C.
Podpiszmy sobie, że tu mamy dwa R, a tutaj mamy również, podobnie jak w tym miejscu, trzy R. Może już nie będę rysował tego trzeciego okręgu, on będzie miał, on będzie się stykał z okręgami A oraz B w tych punktach, także zaznaczmy koniecznie te punkty styczności, one są tutaj kluczowe. No i podpiszmy wszystkie trzy punkty styczności odpowiednimi literami. Z punkt styczności pierwszego okręgu z drugim to jest punkt K, czyli tutaj mamy punkt K, drugiego okręgu z trzecim to jest punkt L, zatem tutaj mamy L i trzeci okrąg z pierwszym styka się w punkcie M, zatem tutaj mamy punkt M. No i te trzy punkty K, L oraz M tworzą nam trójkąt K L M. Może nawet go sobie zaznaczmy tutaj wyraźnie innym kolorem. I będziemy musieli policzyć za chwilę pole tego trójkąta K L M oraz pole całego trójkąta A B C, aby móc na koniec obliczyć stosunek pól tych dwóch trójkątów, właśnie stosunek pola trójkąta K L M do pola trójkąta A B C. Może przystąpmy od razu do dzieła i policzmy to, co się da, a mianowicie na pewno możemy policzyć, wyrazić za pomocą małego r pole trójkąta A B C. To jest, tak jak sobie powiedzieliśmy, trójkąt prostokątny, no i te dwie przyprostokątne tego trójkąta, czyli odcinek A B oraz odcinek A C mamy. Tutaj są trzy R, tutaj są cztery R, no i pole takiego trójkąta A B C to będzie po prostu iloczyn tych przyprostokątnych podzielony na dwa. Czyli zapiszmy sobie od razu, że pole trójkąta A B C równa się jedna druga razy długość boku A B, czyli razy trzy R, razy długość boku A C, czyli razy cztery R, no i to się równa, czwórka z dwójką się skraca, tu zostaje dwa, trzy razy dwa, sześć, R razy R, R kwadrat. No i pole trójkąta A B C mamy policzone i pozostaje teraz nam do policzenia tylko pole trójkąta K L M. Żeby policzyć to pole, to dobrze by było, gdyby nam się udało wyliczyć długości tych trzech boków trójkąta K L M, czyli długości tych trzech niebieskich odcinków. Może nawet podpiszmy je sobie jakimiś literkami. Ten odcinek niebieski naprzeciwko wierzchołka A podpiszmy może małą literą A, ten odcinek K L literą B i odcinek M L literką małą C. No i teraz się skupimy na policzeniu długości boków A, B oraz C. Jeżeli policzymy te długości, to będziemy mogli z, ze wzoru, który uwzględnia właśnie tylko i wyłącznie długości boków trójkąta, policzyć pole całego trójkąta K L M.
Moglibyśmy również wykorzystać taki trochę bardziej zaawansowany wzór, który oprócz boków trójkąta wykorzystuje również promień okręgu opisanego na danym trójkącie. Może ja przytoczę ten wzór. Napiszmy sobie, że pole trójkąta K L M, K L M możemy obliczyć ze wzoru i to będzie ułamek, w liczniku mamy iloczyn długości boków, czyli A razy B razy C, podzielić, a w mianowniku cztery R. No gdzie R to jest właśnie długość promienia okręgu opisanego na tym trójkącie K L M. Długość R możemy dosyć łatwo wyznaczyć, ponieważ jesteśmy w stanie zaznaczyć środek okręgu opisanego na trójkącie K L M. W tym celu wystarczy po prostu, że dorysujemy taki odcinek tutaj i tutaj, które stworzą nam kwadrat razem z tymi dwoma krótkimi odcinkami, z tymi dwoma promieniami okręgu ośrodku w punkcie A. Zatem ten odcinek podpiszmy, że ma długość R, ten też ma R, tutaj mamy kwadrat. No i teraz, jeżeli byśmy z tego punktu dorysowali odcinek do tego punktu styczności, do punktu L, to ten odcinek także będzie miał długość R. Dlatego, że odległość dowolnego punktu do dwóch punktów styczności z danym okręgiem, jeżeli poprowadzimy proste przechodzące przez ten punkt, które są styczne do jakiegoś okręgu, w tym przypadku do okręgu ośrodku w punkcie B, to te odległości od tego punktu do dwóch punktów styczności są zawsze równe. Czyli skoro tutaj jest R, to tutaj także musi być R. Zatem w ten sposób wyznaczyliśmy sobie środek okręgu opisanego na trójkącie K L M, no i widać, że on ma promień R, ponieważ odległość do każdego z tych trzech wierzchołków K L, K L oraz M jest równa, jest równa R. Zatem podpiszmy sobie, że dużego R już mamy, że duży R jest równy R małe, no i pozostały nam do wyliczenia długości boków A, B oraz C. Długość boku A jest policzyć bardzo łatwo, wystarczy go w zasadzie odczytać z rysunku. Jest to po prostu przekątna kwadratu o boku długości R, czyli możemy od razu napisać, że bok A ma długość R pierwiastków z dwóch, jako przekątna kwadratu właśnie o boku długości R. No i teraz nam pozostały w zasadzie tylko do wyliczenia długości boków B oraz C, czyli długość tego odcinka oraz tego odcinka. Żeby wyliczyć te dwa odcinki, to będziemy mogli się posłużyć na przykład twierdzeniem kosinusów. Zaznaczmy sobie w tym celu te dwa kąty w tym naszym trójkącie A B C, to niech będzie kąt alfa, to niech będzie kąt beta. No i zastosujmy na początku może twierdzenie kosinusów dla tego trójkąta K L B i stwierdzenia kosinusów wyliczymy, ile jest równe B. Napiszmy, że z twierdzenia kosinusów z e, trójkąta B K L, B B, K, L mamy, że ten odcinek podniesiony do kwadratu, czyli b kwadrat, równa się suma kwadratów tych dwóch sąsiednich odcinków, czyli dwa r kwadrat to będzie cztery r kwadrat, plus drugi odcinek podniesiony do kwadratu to też cztery r kwadrat, minus dwa razy iloczyn tych dwóch odcinków, czyli dwa razy dwa r razy dwa r i jeszcze razy kosinus tego kąta naprzeciwko odcinka B, naprzeciwko boku B, czyli kosinus kąta beta. Ile jest równe jednak kosinus beta, to możemy odczytać z dużego trójkąta prostokątnego A B C. Napiszmy sobie, że kosinus beta, zanim tutaj napiszemy razy, to od razu napiszemy sobie dobrą liczbę, tutaj ją wcześniej wyliczając. Kosinus beta to jest stosunek przy prostokątnej leżącej przy kącie beta, czyli trzy r, do przeciwprostokątnej w tym dużym trójkącie A B C, czyli do pięciu r. To się równa, r się skracają i zostaje nam po prostu trzy piąte. Zatem w tym miejscu możemy od razu napisać razy trzy piąte i z tego równania teraz wyliczymy, ile jest równe b. Napiszmy, że b kwadrat równa się, dodajemy, tu mamy osiem r kwadrat minus osiem r kwadrat razy trzy to będzie dwadzieścia cztery r kwadrat i jeszcze wszystko dzielone przez pięć. Zatem napiszmy, że b kwadrat równa się wspólny mianownik czterdzieści minus dwadzieścia cztery to będzie szesnaście r kwadrat dzielone przez pięć. No i stąd wynika, że b jest równe pierwiastek z tej liczby to będzie cztery r dzielone na pierwiastek z pięciu. Może na razie nie usuwajmy tej niewymierności z mianownika, ponieważ przy obliczeniu pola trójkąta K L M, jak tutaj będziemy wymnażali te trzy liczby, może on się w jakiś sposób skróci. Także nie warto tu sobie zadawać dodatkowej roboty i usuwać tej niewymierności. Zostawmy b tak jak jest. Obliczmy teraz długość boku M L, czyli długość odcinka C. Również, podobnie jak dla odcinka B, posłużymy się twierdzeniem kosinusów. Napiszmy, że tym razem z trójkąta C L M, C L M mamy, że C kwadrat równa się suma kwadratów sąsiednich boków, czyli trzy r do kwadratu to będzie dziewięć r kwadrat plus drugi bok dziewięć r kwadrat minus dwa razy iloczyn tych dwóch boków, trzy r razy trzy r i jeszcze razy kosinus kąta alfa. No i kosinus alfa tak samo sobie tu obliczmy na boku. Kosinus alfa to się równa stosunek przy prostokątnej w trójkącie A B C leżącym, leżącej przy kącie alfa, czyli cztery r do przeciwprostokątnej, czyli do pięciu r, zatem kosinus alfa jest równy cztery piąte, zatem tutaj mamy razy cztery piąte. No i stąd wychodzi, że c kwadrat jest równe. Sumujemy osiemnaście r kwadrat minus dwa razy dziewięć to jest osiemnaście, osiemnaście razy cztery to będzie czterdzieści plus trzydzieści dwa, siedemdziesiąt dwa, czyli siedemdziesiąt dwa r kwadrat dzielone przez pięć. No i stąd mamy, że c kwadrat jest równe wspólny mianownik osiemnaście razy pięć to będzie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt minus siedemdziesiąt dwa to będzie osiemnaście r kwadrat dzielone przez pięć, no i stąd wynika, że c jest równe pierwiastek z osiemnastu to są trzy pierwiastki z dwóch, pierwiastek z r kwadrat to r, a na dole pierwiastek z pięciu to po prostu pierwiastek z pięciu. No i mamy już wszystko wyliczone. Mamy wyliczone A, mamy wyliczone B, mamy wyliczone C oraz R, to z tego wzoru na pole trójkąta K L M możemy wyliczyć właśnie to szukane pole. Napiszmy sobie, że pole trójkąta K L M jest równe, no i podstawiamy pod A R pierwiastki z dwóch razy B, czyli razy cztery R, cztery R podzielić na pierwiastek z pięciu, razy dalej C, czyli trzy pierwiastki z dwóch razy R dzielone na pierwiastek z pięciu i wszystko jeszcze dzielimy przez cztery razy duże R, czyli R duże jest równe R małemu, czyli po prostu cztery R małe. No i możemy poskracać trochę. R małe skracamy z jednym R małe, czwórkę możemy skrócić z czwórką, a resztę wymnażamy. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to jest dwa, dwa razy trzy to jest sześć, czyli w liczniku mamy sześć R kwadrat, bo R razy R daje R kwadrat, a w mianowniku zostaje pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu, czyli pięć. Zatem mamy policzone pole trójkąta K L M, no i możemy już ostatecznie obliczyć właśnie szukany stosunek pola trójkąta K L M do pola trójkąta A B C. Napiszmy sobie, że pole trójkąta K L M podzielone, czyli w stosunku do pola trójkąta A B C równa się, no i podstawiamy sześć r kwadrat dzielone przez pięć podzielić na pole trójkąta A B C, ono wyszło równe sześć r kwadrat, to się równa, możemy zamienić to dzielenie na mnożenie, czyli przepisujemy licznik sześć r kwadrat dzielone przez pięć i teraz zamiast dzielenia mnożymy przez odwrotność mianownika, czyli jeden przez sześć r kwadrat, to się równa, bardzo ładnie nam się skraca ten licznik z mianownikiem i otrzymujemy odpowiedź do zadania, czyli jedną piątą.